Wdowi grosz. Może to i mało, na pierwszy rzut oka by się wydawało, ale to, co ofiarowała kobieta z dzisiejszej Ewangelii, to było najcenniejsze, bo było szczere i prawdziwe. Pomyślmy i my, co oddajemy Panu Bogu. Czy tylko to, co jest zbędne, zbyteczne. Najważniejsze, żeby w dawaniu być szczerym i dla Pana Boga w ciągu każdego dnia oddawać to, co jest najpiękniejsze, to, co jest szczere, to, co służy Bogu i drugiemu człowiekowi. Pomyślmy, co ja daję Bogu? Czy najpiękniejszy dar, dar miłości, czy może jeszcze to nie jest to? Zachęcam do refleksji. Szczęść Boże.